Słuchacie NeoTalk, podcastu Wydziału Neofilologii Uniwersytetu Warszawskiego. Ja nazywam się Maria Łusakowska, a to jest odcinek specjalny, w którym w imieniu zespołu dziekańskiego zapraszam Was na kongres Humanities Society Identity. Już trzeciego grudnia na Wydziale Neofilologii Uniwersytetu Warszawskiego rozpocznie się czwarty kongres Humanities Society Identity. Jest to wydarzenie niezwykłe, na szeroką skalę, zrzeszające naukowców z całego świata, którzy przyjeżdżają do Warszawy, by podzielić się swoimi badaniami. W imieniu zespołu dziekańskiego Wydziału chciałabym bardzo serdecznie zaprosić naszych słuchaczy na to wydarzenie w dniach trzeciego piątego grudnia. Aby trochę Wam przybliżyć ideę kongresu oraz wyjątkowych tegorocznych keynote speakerów, przeprowadziłam rozmowy z doktor Zofią Grzesiak z Instytutu Studiów Iberyjskich i Iberoamerykańskich oraz z doktorem Michałem Obszyńskim z Instytutu Romanistyki. W tym roku kongres nosi tytuł Reactions, czyli reakcje, a o idei, która za nim stoi, opowiedzą moi goście, którzy już od dwóch lat pracują w komitecie organizacyjnym kongresu.
Ten podtytuł kongresu wziął się z naszej ogólnej refleksji na temat współczesnego świata, o którym mówi się bardzo często, że jest to świat dotknięty różnymi, różnego typu kryzysami. No a równocześnie, jak to zresztą pewnie od wieków było, reakcjami ludzi na te różne trudne, nowe wyzwania. W związku z tym pomyśleliśmy, że dobrze będzie zobaczyć, pokazać poprzez referaty, które są zaplanowane w kongresie, jak właśnie różne społeczeństwa, różne kultury, literatura, sztuka, ale też właśnie aktywiści reagują na współczesne wyzwania.
W ogóle tematyką kongresu staramy się, żeby była na tyle szeroka, żeby wszystkie osoby, które pracują na naszym wydziale i reprezentują bardzo różne dyscypliny naukowe, mogły faktycznie wziąć udział i znaleźć w tym coś dla siebie i spowodować jakąś ciekawą wymianę myśli, która często właśnie wykracza poza jedną dyscyplinę. Reactions, ten podtytuł, chcieliśmy, żeby zawierał w sobie popularny obecnie, czy ważny trend w naukach humanistycznych, ale nie tylko. Tego, że to, co albo twórcy kultury, albo badaczki i badacze robią, łączy się faktycznie też z problemami społecznymi i często z konkretnymi przedsięwzięciami. Nawet w literaturze mówi się teraz o aktywizmie literackim, czyli o tym, że to, co robimy, jeżeli nawet stricte rzecz biorąc nie jest fizyczną pracą, która zmienia, no nie wiem, jakby to ująć.
Materialną rzeczywistość?
Może tak, to jednak na nią wpływa.
Przez to, że zmusza do refleksji i nakłania do zastanowienia się nad własną rolą w społeczeństwie, własną rolą w świecie i tym, jakie relacje wchodzimy z osobami, miejscami, rzeczami i tak dalej.
W tym roku na kongresie gościmy dwa wspaniałe nazwiska przełomowych naukowczyń. Są to Rosi Braidotti i Françoise Vergès. Obu myślicielkom przewodzi myśl feministyczna, ale każda ujmuje ją w zupełnie inny sposób. Tutaj ponownie doktor Grzesiak o Rosi Braidotti.
Rosi Braidotti jest chyba w tej chwili jedną z najbardziej znanych badaczek posthumanizmu, posthumanizmu w tej jego wersji krytycznej, czyli nie tego, co właściwie moglibyśmy nazwać transhumanizmem, to znaczy tego, jak to wszyscy będziemy robotami, ciało ludzkie jesteśmy w stanie ulepszyć, będzie cyborgiem i nigdy nie umrze, tylko posthumanizmu krytycznego, którego celem jest właśnie zastanowienie się nad tym, w jakie relacje człowiek wchodzi ze światem i skłonienie nas do namysłu nad tym, że wcale nie jesteśmy nadrzędnym gatunkiem nad wszystkimi innymi, tylko też wpływamy na inne i zależymy od innych.
Na wykład Rosi Braidotti pod tytułem The New Humanities in a Changing World serdecznie zapraszamy w środę trzeciego grudnia o godzinie dziewiątej czterdzieści pięć. Wykład będzie także transmitowany na naszym kanale na YouTubie. Drugą tegoroczną gościnią, jak już wspomniałam, będzie Françoise Vergès. Ponownie doktor Michał Obszyński.
Françoise Vergès jest francuską politolożką, historyczką, kuratorką i aktywistką. Jej rodzina pochodzi z wyspy Réunion, czyli z jednego z departamentów zamorskich Francji, a sama Vergès skupia swoje badania i swoje publikacje wokół tematu feminizmu dekolonialnego i relacji globalnego południa do tego, co nazywamy północą czy zachodem. I jej refleksja wokół feminizmu skupia się trochę na krytyce feminizmu właśnie zachodniego, no ale też na roli, jaką kobiety, głównie urasowione kobiety, odegrały w rozwoju systemu kapitalistycznego i tego, co dzisiaj nazywamy Zachodem. Françoise Vergès w swojej refleksji i w swoich książkach, takich jak chociażby Feminizm dekolonialny, która ukazała się zresztą w ubiegłym roku w przekładzie na język polski nakładem wydawnictwa Współbycie, ukazuje, jak eksploatacja kobiet przyczyniła się do wzrostu bogactwa krajów zachodnich i kolonialnych.
Wykład Françoise Vergès pod tytułem Against the Politics of Dehumanization odbędzie się w trzeci dzień kongresu, czyli piątego grudnia o godzinie dziewiątej czterdzieści pięć. I podobnie jak wykład Rosi Braidotti, będzie transmitowany na naszym kanale. Wykłady są otwarte, zatem naprawdę zachęcamy wszystkich do ich wysłuchania. Ale nie tylko ich, bo w trakcie wydarzenia przez trzy dni można będzie przyjść na otwarte sesje, które będą poświęcone różnorodnym tematom, między innymi takim jak kryzys ekologiczny, bestiariusze w kontekście naturokultury, Ameryka Łacińska wobec globalizacji, populizm i polaryzacja, czy międzykulturowa edukacja. Panele będą odbywać się w różnych językach, głównie po angielsku, ale też po polsku, francusku, włosku czy hiszpańsku. Natomiast tegoroczna edycja kongresu jest tym bardziej wyjątkowa, ponieważ organizatorzy postanowili też stworzyć przestrzeń na referaty studentów i doktorantów.
To jest, ja bym powiedział, jeden z głównych nawet dla nas jako Komitetu Organizacyjnego elementów kongresu. Już rok temu studenci i doktoranci brali udział w kongresie w takiej właśnie specjalnej sekcji. Po pierwsze, jest to ważne dlatego, że chcemy pokazywać w ten sposób, że prace studentów i doktorantów są tak naprawdę równoprawną częścią prowadzonych badań i działań uniwersyteckich. I w ten sposób też tak naprawdę traktujemy tę sekcję. To nie jest jakby specjalna sekcja oddzielna tego kongresu, tylko rzeczywiście jedna z części, co zresztą widać po programie, ponieważ jest to sekcja, która będzie przez całe trzy dni obecna w programie kongresu. O tyle, o ile inne sekcje będą na przykład czasami ograniczone do jednego dnia, tak studenci, doktoranci będą przedstawiać swoje referaty każdego dnia, czyli od środy do piątku. I tutaj mamy dwadzieścia siedem referatów, w związku z tym dziewięć sesji czasowych, każdego dnia po trzy. Tematyka tych wystąpień studenckich jest bardzo różna i jeśli chodzi o obszary, to będą te referaty dotyczyć oczywiście literatury i sztuki, historii, ale też nauk politycznych i wśród różnych tematów, które będą przedstawiane podczas tej sekcji, chociażby wymienię takie zagadnienia jak ekoturystyka i jej wpływ na kraje Ameryki Środkowej, reprezentację osób z niepełnosprawnościami w literaturze i filmach z gatunku horrorów, sposoby przedstawiania superbohaterów na granicy pomiędzy szaleństwem i nadludzkimi mocami. Będą też referaty dotyczące bardziej edukacji i różnych systemów edukacyjnych w różnych krajach i będziemy mogli posłuchać chociażby referatów na temat wykorzystania różnych mediów w nauczaniu języków obcych, czy chociażby obecności tematyki związanej z ekologią w podręcznikach do nauki wykorzystywanych w Chinach.
Specjalnie wyróżniamy tą sekcję w ten sposób. Po pierwsze dlatego, żeby pokazać, że otwieramy się na badania młodych naukowczyń, młodych naukowców, że faktycznie je doceniamy i że są dla nas równie wartościowe jak to, co oferują uznani już badacze czy badaczki. I oczywiście, że studenci czy studentki mogą być na początku swojej drogi naukowej i niektórzy mogą jeszcze nie być w pełni przekonani, jak dokładnie do tego podejść, ale też dzięki temu, że mamy tą specjalną, powiedzmy, sesję, mamy nadzieję, że będą się czuć bardziej komfortowo i że właśnie odważą się przekazać swoje pomysły, które czasami są absolutnie fantastyczne i naprawdę niekiedy abstrakty, które przesyłają studenci nawet, czy studentki, doktoranci, doktorantki, no są po prostu na takim poziomie, jak co po niektóre zgłoszenia od już osób z jakimś stopniem naukowym.
No a równocześnie w ten sposób zapraszamy wszystkich studentów, doktorantów, znajomych, rodziny do tego, aby po prostu przyjść, do nas na Dobrą pięćdziesiąt pięć i posłuchać tych referatów. Wszystkie będą odbywać się w specjalnej sali, czyli w strefie współpracy i tam będzie można za każdym razem posłuchać właśnie studentów i doktorantów.
Tak jak doktor Obszyński powiedział, jeszcze raz chciałabym zaprosić wszystkich słuchaczy do udziału w kongresie. Cały program jest już dostępny na stronie w w w kropka h s i c kropka w n kropka u w kropka e d u kropka p l. Jestem przekonana, że każdy znajdzie tam coś dla siebie. Na koniec chciałabym tylko wspomnieć, że w poprzednich edycjach kongresu udało mi się nagrać z gośćmi specjalnymi rozmowy, których także można posłuchać w formie naszego podcastu. Są to odcinek z aktorem Benem Crystalem o Szekspirze, odcinek z profesorem Chrisem Hannem o ekonomicznej antropologii oraz z profesorem Georgiem Rehmem o sztucznej inteligencji. Zatem w oczekiwaniu na czwartą edycję kongresu serdecznie zachęcam do odsłuchania tych niezwykle ciekawych, otwierających głowy rozmów. Pozostaje mi więc tylko życzyć udanego kongresu i do usłyszenia.